Siemanko z tej strony Kamek i witam was w nowej serii na moim kanale Draft to Glory I pomyślcie sobie Kamyk, ale przecież jest taka seria Nepenteza, Wayne na Skills jest droga do draftu, do chwały u kozy Po co to? Prosty jest jeden powód. Szukałem jakiejś serii z draftem związanej, myślałem, chodziłem do toalety, żeby pomyśleć e, i nie wychodziło mi nic w mojej głowie, a Draft Glory jest naprawdę spoko i z moim szczęściem w paczkach to może się udać. Chciałem dać Wam draft we wtorek, czwartek i w sobotę teraz, ponieważ jeszcze jest oczywiście seria fantazy 11. więc wtorek, czwartek i piątek macie drafty, wtorek, czwartek to jest oczywiście seria Draft Glory, a w sobotę jest to Fantazy 11. E, seria jest bardzo prosta. Zaczynam, chociaż inni zaczynali z 300 FIFA pońcami, ja zaczynam z 6, 600 FIFA pońców co starcza na dwa drafty. Później z, z celem serii według mnie dla mnie będzie zdobycie miliona końców, grając tylko i wyłącznie drafty. Bądź seria się zakończy, kiedy nie będzie mnie stać, sprzedając wszystko e, na kolejny draft, czyli nie będę miał 15 tysięcy na kolejny draft. Czym więcej spotkań wygram, tym lepsze paczki, tym większa szansa, że draft się zwróci. Oczywiście szczęście w paczkach jest tutaj bardzo potrzebne, ale ja je mam w tym roku, więc mam nadzieję, że seria będzie trwała i dobiję do miliona końców. Ciekawe czy to się uda, zobaczymy kiedy. Cel ambitny jak najbardziej. Żeby tylko mając 600 końców dobić do miliona końców, ale mam nadzieję, że Wam się będzie podobać, także wtorek, czwartek te draft tu Glory będzie. To tyle, zaczynamy pierwszym odcinkiem dzisiaj. Pierwszy drafcik przed nami. No to co? Płacimy 600 FIFA Points. oczywiście tutaj nam pokazuje. W klubie nie mam nic. To jest świeży klub, dopiero założony. Swoją drogą śmieszna sytuacja. Usuwałem klub poprzedni, który miałem na tym koncie. To było z livea 24 godzinnego i miałem tam jeszcze 15 tysięcy FIFA końców. Otworzyłem dwie paczki i trafiłem kartę Mowember. Macie tutaj gdzieś obok, właśnie ten, tą paczkę, jak otwieram Mowember. Śmieszne, zaczynamy. Pierwszy draft. No i cóż, lecimy, lecimy, lecimy. 4-3-1-2 chyba wybiorę. Ja lubię teraz formacje, gdzie jest w środku duży ścisk i można sobie właśnie przez ten środek pograć, dlatego 4-3-1-2. No i zobaczymy, jaki kapitan będzie z Cristiano Ronaldo jako po prostu tego Cristiano. Dobra, wiem jak wybierać drafty, ja to po prostu tego Cristiano wezmę na ławkę. Dobra, zaczynamy od napadu, no i zobaczymy. Pierwsza y, karta, mamy lakazeta, mamy Cavaniego, no i lakazet muszę wziąć Lacazette. Fajnie by było właśnie jakby... Y, Dodano nam jeszcze jednego zawodnika dobrego z ligą. Czy taki się trafi? Mamy Francuza, mamy Mario Balotellego i mamy Francuza Gameiro. Teraz pytanie: czy wybrać Gameiro, czy Balo? Wezmę Gameiro. Jest połączenie francuskie, więc spoko. Mogę zawsze pójść w innym kierunku, mamy Esericha, ale zaraz zobaczę jaki on ma 3 na 3 średnia niska, wezmę Schneidera tylko ze względu na, na jego dobrą kartę, e, mam nadzieję, że ktoś inny tam wejdzie, dobra, możemy wybrać Saula tutaj, albo Koziel, Koziel, Koziel. nie wiem, ten chłopak jest, wygląda tak młodo, jest urok młodszy ode mnie, średnia wysoka pracowitość jest dosyć niski, a Saul, wezmę Saula, nie wiem jeszcze, co tutaj wykombinuję dokładnie, ale, ale, ale. Dobra, tutaj nie ma nikogo z ligą, więc wezmę Fernandeza. Jeżeli to zmienię tak, znaczy nie mogę jeszcze zmienić, bo tu muszę wybrać zawodnika. Hmm, mamy Arde Turana, mamy Bruno. No i pytanie, co ja tu mogę wybrać? Nie ma zawodnika z ligą, wezmę Arde Turana, zrobię tak. Okej, okay, dobra, na razie niech tak będzie. Mamy trzech zawodników Atletico Madryt. Uuuu, um, Maldini, wow, no to tutaj jest tylko jeden wybór, wybór. mimo że mamy Alabe, Alba, Alba, Alaba i Maldini. Maldini wybierany jest na lewą obronę, ciekawe czy będzie koksił. Środkowy obrońca, mamy Enkulu, mamy Glika, nie mamy nikogo z, z hiszpańskich, więc weźmiemy Marquinosa chyba, albo Enkulu, czy Glikson. Hmm. Weźmiemy Marquinosa, chociaż jest nie najwyższy, Glik ma... 190. Weźmy Glika Glikson, niech będzie na środkowym obrońcu. E, zobaczmy, mamy Ramiego. Mamy Kulu teraz. co dałoby ligę. Dobra, weźmy Ramiego. Nie chce się ten draft ułożyć po mojej myśli troszeczkę. E, no i na prawą stronę weźmy Juan Frana. Bardzo dobre połączenie będzie. No i co my tu mamy na bramkę? Niech będzie Alwesz. Dobra. Tutaj by się przydało ligę, a tutaj właśnie hiszpańska strona. No ale dobra, mamy jeszcze Ronaldo, jakby coś. Dobra, mollo weźmiemy. Swoją drogą, mollo gdzieś z jakiej serii pamiętam, że mi się nim grało całkiem spoko. Hemt, Nie wiem, kogo tutaj mogę wybrać. Niech będzie Toprak jako zmiana na przykład za kogoś. Co my tutaj mamy? Mamy Suareza na napad, mamy pianicza, mamy Riberiego. Weźmy Suareza. Niech tak będzie, Luis Suarez. Uh, tutaj mamy Marcelo, ale mamy już dobrego lewego obrońcy, więc nie potrzebujemy nikogo lepszego. Parolo weźmy, chociaż nie wiem dokładnie po co nam ten Parolo. Müller, Villar, weźmy Villara, nie wygląda ten draft dobrze, będę musiał od razu zmiany wprowadzać. Co my tu mamy? Ezil, eh, Perisic, Quaresma, Dembele, weźmy Ezila, nie, nie wygląda to dobrze i, i, i naprawdę nie masz czego się cieszyć. Mamy Di Marie. Mamy Baila, Weźmy tego Baila po prostu. Dobra. Mamy kolejny wybór. I tutaj mamy Gustawo. Mamy. Naprawdę nie chcę się ten draft ułożyć po mojej myśli. Weźmy Gustawo. No i dobra. Ostatnie karty. Mamy Mangale, którego możemy wybrać. Mamy dalej Azevedo i Bramkasz jakiś. No cóż, będzie trzeba wprowadzać od razu zmiany. Mam piatową, wolpi, niech będzie. Dobra, robimy to raz tak. Jednak, jednak ta hiszpańska wyszła mimowolnie. No i tak, weźmiemy Madgalę do zamiast Gliksona, to nam da sporo zgrania. I teraz tak: Bail tutaj i Ronaldo. Nie, jeszcze mamy przecież tego. okej, okay, zrobimy to tak: Ronaldo, uch, Ronaldo lewe skrzydło. E, Bail, SPO. I Suarez no, na napad. 96 zgrania. Trójka z przodu całkiem spoko. Mamy dobre zmiany. Jeśli tylko Azevedo ściągnę za e, Gameiro. E, no i wyszło inaczej niż chciałem. Są oni bez pozycji. Jeszcze może jakiś z hiszpańskiej by był? E, z La Liga La Liga Uno do Stres. E, ten da nikomu zgranie. Niciński tym bardziej. Ajajaj, no dobra, no dobra, no dobra, weźmy tego. I okej, okay. tak to wygląda? Zobaczymy jak nam wyjdzie to spotkanie. O 182, całkiem okej. Okay. Przejdźmy do pierwszego meczu w tej serii. No dobra, gramy w białych strojach, przeciwko zaraz zobaczymy jakiemu składowi. Zacznijmy dobrze tą serię, no, przeciwnik ma o wiele lepiej to ułożone i ma 100 zgrania, 85 oceny, e, chociaż ma myśliwych na środkowych obrońcach. To jest akurat spoko, że ma dwie karty stylu gry napastników na obrońcach, a odwrotnie, ma na napastnikach ma, no, na ma obrońców, a na obrońcu ma te ten typy dla napastników. Wiem, że wiecie o co chodzi, <laughs> zaczynamy. Ronaldo sam na sam, Cristiano Ronaldo, ale tu bramkę już wyciągnął, przestraszyłem się troszeczkę tego obrońcy, może to dlatego, ale była pierwsza dogodna, bardzo dogodna sytuacja i jeszcze prawe skrzydło, dośrodkowanie, tu czysty Ronaldo był, ale niestety ma chyba za mało zgrania. Że Gareth Bale lewa noga. Bale! 1-0, 19 minuta. Strzela Walijczyk po okienku. Złe wybicie. Tutaj Cristiano podał do Balea. Bale ma na lewej nodze przed polem karnym. Nie zmarnuje tego. 1-0. No nie wierzę! Dlaczego ten Bramkarz wyrzucił jak lamus? A, Jak mnie to denerwuje! Jak oni nie potrafią rzucić daleko piłki! Wziął, rzucił mu na główkę. No tak, weź sobie rozegraj akcję, bo miałeś za mało tutaj. Nie, Andrzej Gomes strzela. Jeden do jednego. CO JEST?! Nic nie nacis... Czy wy widzieliście to?! Nic się nie wyświetliło, on automatycznie podał! To jest niemożliwe! Nic, nawet pasek się nie, naładował, nie, nie naładował, siły do podania. Co to miało być za automatyczne podanie? Co ta gra robi? Ronaldo, Ronaldo, podanie do Bale'a, Bale, tak jest, 2-1, come on! Ale to, że automatycznie gra podała, ja jestem w tak ciężkim szoku cały czas, biegłem sobie z akcją, mówię, nie dotykam, biegnę sobie spokojnie, Poczekam na dokoną sytuację, było 3 na 2 więc taka sytuacja by się przydarzyła. A tu. Tutaj... Nie wiem. Aha. Co? Dlaczego? Co? Jak? Który? bramka? Co się odpierdziela w tym. Tej... Jak? Przecież nie da się kontrolować bramkarza online. No, go, gold musi być, tak jest. 3, 2, base hat trickiem. Ale co, ty? ja nie mam pojęcia, czy. Mi się wydaje, że to jest prank jakiś i że ktoś bawi się moim padem, nie? Naprawdę. co prank, bro. Koniec! Wygraliśmy 3-2 w pierwszej rundzie! I prank bro! I co prank! Base hat -trickiem na SPO, jako prem skrzydłowy, spoko, tam ma trzy zgrania, Pff, nieważne, 10-0 sobie pyknie. Ale byłem w szoku, jak chcę zobaczyć statystyki w ogóle tego spotkania. Wyrównany był, ale... Pff, wow, po prostu wow. Jesteśmy w drugiej rundzie, w ćwiercinale to... Druga runda, zobaczmy, przeciwnika skład. no tu mamy Premier League, dobre. Chociaż jeden napastnik jest cienki, obrona... no... No, czy takie dobre? Nie wiem. Można na pewno było ułożyć to lepiej, ale możliwe, że nie miał szczęścia i, i dlatego tak. Chociaż ma Kevina de Bruyne i ma dosyć, dosyć szybkiego przecież Wellbeka więc e, myślę, że to może być to zagrożenie. W obronie mam nadzieję, że Bale będzie łatwo przechodził przez tych obrońców. No i Ronaldo. To już koniec pierwszej połowy, tak. E, nie działo się zupełnie nic. Znaczy, ja miałem jeden strzał, on miał dwa strzały, jeden celny, e, ale... Głównie w środku pola, zobaczcie, on ma 62% posiadania piłki Micha e, ja tylko 38, co się rzadko zdarza. Ale cóż, no taki tak to jest mecz. Bardzo defensywny, mało się dzieje. Ja odbieram już w, w obronie, on odbiera w obronie, no i tych strzałów jest po prostu mało. Nie wierzę! Uff! No, trzymam ten mecz cały w obronie ekstra, nie? Weźmy mi gra spierdoli to, no, no przecież... Miałem piłkę! Nie wierzę, no. Dobrze, Bale. Tak jest! Gareth Bale! Początek pierwszej połowy, dwa gole. Przez pół meczu nic się nie działo. A teraz dwa gole. Bale tutaj porobił, ale jak to dokręcił, to nie mam pojęcia. Świetnie to po prostu zrobił. Waliczek. 1-1. Dobrze, Suarez. Dawaj, dawaj, dawaj. Suarez rozpędza się. Suarez po długim. Dobit! Dobi... Nie! To no dlaczego tak słabo? Ronaldo na trzech zgraniach Ronaldo na główkę. Do Baila. Bale. Główka! Masz to! Nie poprzeczka! Nie, no! Ile można mieć szczęścia? Suarez! Suarez! Suarez, Suarez po długim! Dobi to ktoś Ronaldo minął się z piłką drugi raz! Jeszcze... Nie, dlaczego on podał od razu? Zapamiętał! Teraz Maldini, ależ bieg Maldini. Maldini fake shot. Maldini prawa noga. Różny. Gareth Bale. Bej! Nie! Myślałem, że to siadło. Myślałem, że to siadło. Ja nie, nie mogę, będzie chyba nagrywka. Dobrze? Strzel to. Nie! Nie! <ścoughs> Dlaczego to nie chcę wpaść? Co się dzieje? Co się dzieje? Dobrze. Ronaldo, dawaj. No, Cristiano. Jeszcze jedno dotknięcie. Dawaj, dawaj, dawaj. Strzelił tak! 2 do 1, Cer 7 A miałem go cofnąć, bo wpuściłem na kazeta, za Suareza. Który nie trafił tej ostatniej akcji. Tutaj jeszcze przycięło, ale wypuścił sobie to. I strzelił z fałsza. 2 do 1. Nie, nie. Ooooo Nawet mój bramkarz obronił, ale z jego szczęściem to musiało paść, no. 2 do 2, Cristiano Ronaldo. Nie! Dlaczego? No i gol. <noise> no super, to zamykamy. Wszystkich do ataku dałem. Matko bosko, no. No nie wierzę, no. Ten jeszcze, Cristiano Ronaldo. <grymne> Najlepsze jest, że trafiam do 4, do 3. No, jeszcze 5 minut na wyrównanie. Krystiano, podaj do środka, wykończ to. Jeszcze raz, Ronaldo, nie! nie. Fernandez, do środka. Jeszcze raz, strzel. Tak! 4-4 mamy karne! Sii! Cóż za kombek między nogami? siadło Krystianu, ja ci uwielbiam. Koniec, mamy karne. 4-2 w 115. No nie wierzę. Dobra, mamy szansę. Karne! Karne! Teraz my Laka Za dziś w środek trzeba Serio W prawo znowu, nie wierzę no Czy będzie wiedział, że w lewo? Nie. Za późno się rzucił w ogóle. Przycięło mu. Jak yeah, w lewo. Wszystkie perfekcyjnie karne wykonuje. Dawaj baj Wow, to jest poka. No i przegrałem, nawet w karnych. Mum. No. Aj, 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 Chociaż chyba, że jakiś super kombek? O, środek, koniec. Niestety, odpadamy. Ale i tak kombek uważam za udany. Te dwie bramki. Ale szkoda, no kurde, nie umiem strzelać karnych w tej chwili. W sensie takim, że gorzej na pewno strzelam niż w tamtej, ale cóż. 10-0 Cristiano, zasłużenie, zasłużenie. Na trzech zgrania przypominam był. No ale dobra, zobaczymy co za paczki. Przeciwnik miał mnóstwo strzałów. Nie wiem dlaczego, skąd te strzały się w ogóle wzięły. Nie wiem, naprawdę, chyba strzał z zapona karnego. Cztery karnych, to też swoją drogą śmieszne. No ale dobra, mamy dwie paczki. Mamy 1200 końców już do, do kolejnego draftu. Oczywiście. My wejdźmy, przejdźmy do... Aha, pierw odbierzmy te paczki, a ja już chciałbym do sklepu je szukać. Mam nadzieję, że chociaż jedna premium będzie, dwie? Nie wiem, ile za, za, za jedną wygraną, co może najlepszego wypaść. Bęk! Mamy złot... No, złota paczka premium, złota, srebrna paczka... W srebrnej, wiecie, no, zawsze te, te karty mogą się sprzedać, zobaczmy, co tam... <phy má'> szczęście w tej serii? Ja szczęście w jakiejś serii bym miał? Hmm... Hmm. Kamek by miał szczęście w jakiejś serii? Hmm. Hmm... Tylko jakieś, no 5000, czyli, czyli pewnie Aquixel ma za ile? Za 5400, dobra, na listę transferową. Sprawdźmy z jakiej jesteście lig. Oczywiście wszystko wyjdzie na listę transferową, możecie mi od razu napisać w komentarzach czy e, jakieś karty tutaj są na sprzedaż, e, do, dobre w cenie zauważyliście. Złota paczka, nie wierzę. Pierwsza karta i mamy November, pierwsza paczka w tej serii. November, Moreno, 80 overall, ok, jak na kartę non-rare spoko, um, dobra, to wszystko pójdzie na, na, na transferową, to w sumie też, leczenie nogi też może być spoko, strzelanie, myślę, że to jest Quixel, tutaj nic nie zarobię na tym, więc to jest Quixel 1073, e, leci do mnie, no i ostatnia paczka, zobaczmy, e, bez Rera, bez Rera, więc ta paczka z Rera na pewno pomogła, mamy Chadliego, Belk, i myślę, że Belk, chociaż nie wiem, czy tak, e, tak e, tań, czy, czy jego cena wzrosła, czy nie. E, nie, nie, on, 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 jego cena dalej została taka sama. E, dobra. Oczywiście, leczenia to wszystko. E, to, tego nie potrzebujemy. Gladiator. I trzeci strój Manchesteru United e, może się sprzedać, więc to wszystko na transferową leci. Akurat 29 kart. E, myślę, że, że sprzedać. No, na pewno, za, znaczy na pewno. Czy zarobimy na kolejny draft z tego? Myślę, że tak. Myślę, że, że, że powinniśmy. Um, te Eredivisie te, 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 chyba nie. Też Eredivisie nie. Anglia druga, Anglia czwarta nie. Ech, nie widzę tutaj lig, które mogłyby się sprzedawać dobrze. No ale ja to wystawię. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.